Siemanko, siemanko, witamy. Sobota, dzień zaczynamy. Odpalamy światła. Idziemy nagrzewać piece. I zaczynamy dzionek. Dzisiaj, co mam powiedzieć? No szczerze mówiąc, nie spodziewamy się za bardzo klientów dzisiaj. Dzisiaj jest koncert B T S w Busan. Także bardzo prawdopodobne, że nie za bardzo zobaczymy ludzi u nas. No ale no co, jesteśmy, więc jesteśmy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja odpalam piece i zaczynamy. No i chlebki już się upiekły, jeszcze bagietki i inne przysmaczki. A teraz wam pokazuję, jak wygląda malinowa księżniczka. Nie żadna mała księżniczka, tylko ciasto nazywa się malinowa księżniczka. Proszę słuchać uważnie i potem sobie sprawdzić, a nie walić jakieś komenty, bo komuś się coś tak wydaje. Pozdrowiam. Tak to się przedstawia. O, z bliska maliny zalane galaretką. No i warstwa biszkopt e, kakaowy, masa serowa, krakersy i w środku kajmak wylany i, i znowu to samo. No, lecimy, a tutaj mamy sernik ricotta z mascarpone zalany musem tr- truskawkowym. Jeszcze nie wyjęty, ale elegancki, prościutki. Elegancki. A to króweczka wczorajsza. Więc smakołyków nam nie brakuje na dzisiaj. Zobaczymy, czy wszystkie się sprzedadzą, czy nie. Czy będzie trzeba piec coś na jutro, czy też nie. Czekamy na klientów. Pijemy kawkę. Lucy robi już bardzo dobrą kawę, już się coś tam nauczyła. I lecimy z tym dzionkiem. A teraz wam pokażę, jak wygląda ten sernik. Ricotta z mascarpone, bo jesteśmy tu w trakcie robienia ala zdjęć. Tak wygląda nasz stół. No wygląda smakowicie, nie ma co gadać. I tak wygląda serniczek od środka. Widzimy elegancko, prościutki, mus truskawkowy nie brakuje. Wygląda przesmacznie. Dobra, wracam do piecy, trzeba pilnować bagietek i jedziemy. No i jak mija dzisiejszy dzień, dzisiejsza sobota. Cicha, spokojna. Jeden chlebek został. No i co? Ciasto krówka zniknęło, nie ma ciasta krówki. Nie wiem, szału dostają na tam, no szału dostają. Po prostu bardzo, bardzo chętnie chwytają po te ciasto. Nie wiem, czy nazwa ich przekonuje do tego, jakaś taka dziwna brzmi dla nich śmiesznie, zabawnie krówka, czy co, ale po krówkę sięgają od zawsze. Nie wiem, bardzo lubię te ciasto.
Malinowa księżniczka i serniczek wciąż stoi, jest pół do trzeciej. I teraz się zastanawiam, czy robić jakieś dodatkowe ciasto na jutro, czy po prostu tak już zostanie. Bo nie wiadomo, czy jeszcze przyjdą jacyś ludzie, co jest bardzo prawdopodobne. I jeszcze trochę tego ciasta zniknie, albo może nikt nie przyjdzie i nie trzeba. I taka to zagadka, weź wyczuj, jak będzie jutro, jak będzie dzisiaj. Nie ma takiej opcji. Ale ze względu, że lubię tak bardzo krówkę, ja właśnie o, przygotowałem sobie kajmak dzisiaj nowy, elegancki. Także w przyszłym tygodniu też zrobię. Jak tak lubią, sięgają, trzeba to robić, cisnąć, aż im się to znudzi. Do obrzydzenia i tyle. Dobra. Ja tutaj się zastanawiam. Dobra, może zakręcę sobie jakiś biszkopcik i mam ochotę spróbować sobie krówkę czekoladową. Mam ochotę sprawdzić, co to będzie za rarytas, czy będzie smaczny, czy niesmaczny. No i chyba go zrobię, to będę wiedział na przyszłość, czy warto go robić, czy nie warto. No, on jest podobny jak malinowa księżniczka, tylko zamiast tego serowego kremu przykładany jest przykładany kremem czekoladowym. No i góra jest inna, nie jest malinowa z galaretką, tylko zalana taka polewą kakaową. Także bardzo podobnie się robi. Nie jest to jakieś bardzo ciężkie, ale ciekawi mnie, jak to będzie smakować. Z ciekawości to zrobię. A może akurat jutro będzie dużo ludzi i będzie trzeba, a jak nie, to się wszystko zje. No i taki dzionek. Dobra, ja się biorę do roboty, kręcę biszkopcik i zobaczymy. No i dobra, będziemy kończyć ten dzionek. Dzionek się zakończył bardziej ruchliwie niż myśleliśmy. Mówiliśmy, że nie będzie dzisiaj klientów, a dzisiaj było więcej klientów w jeden dzień niż przez ostatnie dwa tygodnie. Mieliśmy nawałnicę osób przychodzących po chleb. Ciasta tak się sprzedały, no ta krówka się sprzedała. Trzy kawałki księżniczki zostały, połowę sernika. No i ja zrobiłem krówkę czekoladową na jutro. To jutro zobaczymy, jak to będzie, jak ona się będzie przedstawiać, jak będzie smakować. Jestem też ciekawy, jeszcze je wcześniej nie robiłem. Z ciekawości po prostu zrobiłem, co to będzie. I tyle, no sklep już zamknięty, światła zgaszone, wszystko porobione. Biorę torby z jedzeniem, bo trzeba wziąć. Lucy zabrała wszystko, nie chce się podzielić. Całe wszystkie torby wzięła. Ledwo dźwiga, ale ona weźmie twardo. Nie da rady, żebym ja mógł wziąć. Tu moje o, budleje z drugiej strony. E, ładnie nawet rozkwitają.
Tutaj tak średnio, średnio. No, ten ogródek już został troszkę, że tak powiem, opuszczony. Nie robimy nic już za bardzo. Znowu posadziła szczypiorku tutaj nam sąsiadka, tak, z góry. Ścięła ten pierwszy, zasadziła na nowo nowy. A my co, jedziemy do domu, zobaczymy jutro, jak to będzie. Jestem jakiś zmęczony, nie chce mi się nic, ale chyba normalne. Wykąpać się, zjeść. I nie wiem, może obejrzeć coś, jakiś serial. Ostatnio oglądałem zajebisty serial. Bardzo dobry. Pojawił się na Netflixie serial Watcher. Bardzo dobry film o małżeństwie, które wynajęło dom. Znaczy nie wynajęło, kupiło dom. I okazało się, że tam są różne parapo- perypetie związane z tym domem, które są straszne. Masakra seria. Super seria. Siedem odcinków jest, ale konkretny. Watcher. Dobra. My się zwijamy. Narka. Do juterka.